Dlaczego każda z dwóch małych wrocławskich dzielnic leżących obok siebie ma swoją własną drużynę w B klasie i to do tego grającą na tym samym boisku? Tego spróbuję dowiedzieć się dzisiaj. Przed nami małe derby sąsiadów w dziewiątej grupie wrocławskiej B klasy, czyli M K S Sołtysowice Wrocław kontra Karłowice Wrocław. Postaram się dzisiaj dowiedzieć, jak to się stało, że jedna z tych drużyn, czyli Sołtysowice, nieprzerwanie gra w niższych wrocławskich ligach od ponad dwudziestu lat, natomiast Karłowice Wrocław przyłączają się do ligi, a następnie rezygnują z gry i wracają do niej ponownie. Mówiąc otwarcie, to taki pierwszy prawdziwy mecz B klasy, na którym jestem w tym sezonie, ponieważ po pierwsze drużyna nominalnych gości, ponieważ oba kluby grają na tym samym boisku, czyli Karłowice Wrocław, zebrała jedenastu zawodników tuż przed rozpoczęciem meczu. Po drugie, to jest pierwszy mecz, na którym nie ma sędziów asystentów, jest wyłącznie sędzia główny. A więc <laughs> widać wyraźnie, że im dalej na północ Wrocławia, tym jest bardziej tak, jak powinno być w B-klasie. Bardzo dziwny zwrot okoliczności, ponieważ na początku spotkania drużyna Karłowic wyszła na prowadzenie, a na pewno nie jest w tym meczu faworytem, ponieważ zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli jedynie z szesnastoma punktami, a drużyna Sołtysowic jest na miejscu piątym z punktami czterdziestoma. Piłkarze grający dzisiaj na pomarańczowo-czarno są faworytami na papierze, ale w tym momencie przegrywają, a sam mecz wygląda, pewnie zobaczycie na, na przebitkach. Oba kluby są właściwie równolatkami, mają po dwadzieścia kilka lat, ale w tym czasie Karłowice Wrocław dwukrotnie rezygnowały z gry w B-klasie i wynikać ma to po prostu z tego, że pokolenia się starzały, dorastały i rezygnowały z gry, co powodowało, że po prostu drużyna nie miała zawodników, aby rywalizować w ósmej lidze. A teraz ponownie sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty jest pierwszym po powrocie do ligi, ze względu na to, że jest nowe pokolenie młodych chłopaków, które chce w piłkę grać. I też wszystko wskazuje na to, że nie ma żadnej wielkiej rywalizacji pomiędzy drużynami na tle kibicowskim, czy też wielkiej agresji pomiędzy drużynami, pomimo tego, że oba zespoły rywalizują bardzo blisko siebie i grają na jednym boisku. Także dzisiaj mamy takie derby della Madonnina.
<laughs> Wrocła- wrocławski Inter i wrocławski Milan grają ze sobą na boisku, które wspólnie dzielą. Smutny ochraniacz leży na trawie i nikt się nim nie interesuje. Boisko też prezentuje się przyzwoicie jako cały obiekt, który również jest obiektem miejskim. Natomiast stan murawy no, pozostawia trochę do życzenia, ponieważ widać wyraźnie, czy to na środku boiska, czy też pod bramkami, że dziur jest sporo. No, sędzia, sędzia odgwizdał spalonego po tym, jak zawodnik Sołtysowic strzelił gola, a wcześniej nie widział spalonego. Hmm, cóż.
Dobre, dobre, brawo! Brawo! Nazar, dobre było!
I w tym momencie M K S Sołtysowice Wrocław wychodzi na prowadzenie dwa do jednego. Czy to był spalony? Nie widziałem. Ciekawe jest to, że to kolejny obiekt, na którym zamontowano oświetlenie. I podejrzewam, że to wynika z tego, że to również obiekt miejski i postanowiono upgrade'ować wszystkie boiska, aby spełniały warunki gry po zmroku. Interesuje mnie tylko, jak takie drobne światła działają, gdy faktycznie na dworze jest szaro i ciemno, bo jeszcze nigdy nie byłem w stanie tego sprawdzić. A tutaj mamy kolejny raz sytuację, w której obok boiska do gry w piłkę jest plac zabaw i dzieci się bawią, ponieważ jest niedziela, za moment będzie południe. Sędzia doliczył do pierwszej połowy dwie minuty. Czy coś się jeszcze wydarzy?
Przerwy to raczej tradycyjnie na boisku królują dzieci, które kradną piłki meczowe. Drużyny już wracają. Piłkarze B klasy tradycyjnie na papierosku w czasie przerwy. Więc jesteśmy jeszcze we Wrocławiu, ale tak naprawdę aura już taka bardzo podmiejska. Karłowice właśnie wyrównały na dwa do dwóch na początku drugiej połowy i mecz rozpoczyna się od początku. Oj, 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 co tu się wydarzyło? Piłka podskoczyła na dziurze z piachem, później poprzeczka, wszystko. Uuu. Ajajajaj. I trzy do dwóch. Interwencja bramkarza Karłowic po strzale bezpośrednim z rzutu wolnego. No trochę się dzieje w tej drugiej połowie. Na boisku nie będę ukrywał. Interwencja bramkarza, mimo że chyba tam był spalony. trzy do trzech. Piłka. Co tu się wydarzyło? Co? Spalony. Czy jest? Sędzia uznał bramkę, że stan meczu trzy do trzech. <laughs> cztery do trzech dla drużyny z Karłowic.
Jak to na prawdziwym meczu B klasy bywa, rozpoczął się moment spotkania, w którym napięcie wywaliło wszystkim korki w butelkach od piwa. Mieliśmy spięcie za bramką Karłowic Wrocław, w którym to brał udział jeden z kibiców gospodarzy, który przez cały mecz podpuszczał kibiców gości. No i niestety nie skończył zbyt dobrze, ponieważ kibice Karłowic próbowali wymierzyć mu sprawiedliwość na własną rękę.
Fantastyczne rozegranie od bramki drużyny Karłowic skończyło się tym, że bramkarz wyciął równo z ziemią zawodnika Sołtysowic i sędzia podyktował karnego.
Sołtysowice mają szansę na, na wyrównanie stanu rywalizacji. cztery do czterech. Sędzia dolicza co najmniej sześć minut. <laughs> No to jeszcze sporo się może wydarzyć w takim meczu, gdzie mamy cztery do czterech w dziewięćdziesiątej minucie i obie drużyny wymieniają się cały czas ciosami. No to albo jedno, albo drugie, no. No, sędzia... To jest właśnie to, sędziowanie bez asystentów na liniach. Jeśli sędzia nie widział, nie dopatrzył się spalonego i puścił grę, no to powinien być rzut karny. Jeśli był spalony, no to powinien odgwizdać spalonego.
Tego nie spodziewał się nikt, a najbardziej piłkarze gospodarzy. Karłowice Wrocław w doliczonym czasie gry wyszły na prowadzenie pięć do czterech i nie oddały go już do ostatniego gwizdka sędziego.
Ajajaj, ajajaj, ajaj. Była okazja na wyrównanie.
Sędzia, brawo dla ciebie! Zostałeś gwiazdą!
No dobra, drewniaki, czas na szybkie podsumowanie. Mecz derbowy pomiędzy M K S Sołtysowice Wrocław a Karłowicami Wrocław zakończył się fantastycznym wynikiem z perspektywy widza. pięć do czterech dla nominalnych gości i mieliśmy w tym meczu właściwie wszystko. Karne, kontuzje, spięcia na boisku i poza nim. Mieliśmy przekrzykiwania się piłkarzy oraz sztabów szkoleniowych, emocje w finałowych minutach. Zabrakło tylko czerwonej kartki. Muszę przyznać, że jest to zaskakujący wynik, ponieważ różnica w tabeli punktowa, a także pozycjami jest dość mocno dostrzegalna. Muszę przyznać, że byłem dość mocno zdziwiony tym, że na meczu
Pojawił się wyłącznie arbiter główny, no i też wydawało mi się, że na meczu podwyższonego ryzyka. Mimo wszystko, mimo tego, że obie z drużyn mówią, że nie mają żadnej kosy pomiędzy sobą, to zawsze tego typu pojedynki będą wzbudzały emocje na trybunach, na boiskach i na ławkach rezerwowych. To był jednak, mimo tego, że jesteśmy ciągle w mieście Wrocław, taki mecz prawdziwej B klasy. I o ile byliśmy już w tym sezonie na kilku spotkaniach najniższej na Dolnym Śląsku klasy okręgowej, to jednak za każdym razem były to mecze o wyższe lokaty, a tutaj mieliśmy do czynienia raczej z drużynami, które o niewiele już w tym sezonie grają, ale jednocześnie postanawiają zostawić wszystko na murawie. Zatem muszę powiedzieć, że było co oglądać. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia na boiskach Drewniaki.